Hej, siemanko, z tej strony Mutu, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj przetestujemy sobie skrzydełka Buffalo z Chicken z Chicken Cartel, także zapraszam do oglądania. Dobrze, moi drodzy, a więc nasze skrzydełka Buffalo z Chicken Cartel już gotowe, także zobaczmy, co tutaj jest w zestawie. Za wszystko zapłaciłem dwadzieścia dziewięć złotych. No i zobaczmy, co my tutaj mamy. Wziąłem sobie sos dodatkowy serowy, bo się pani pytała. I tutaj powinno być dziesięć skrzydełek. Otwórzmy je sobie. O, tutaj jeszcze dali frytki. Zobaczcie, dużo tych frytek jest. Kukurydzę. O, tego nie widziałem nawet, że dają. Jeszcze ciepła, gorąca. Zobaczcie, to jest sporo tych frytek. Kurde, myślałem, że to jest skrzydełko. Co tutaj mamy? U, i tutaj mamy te właśnie skrzydełka Buffalo. Tak się prezentują. Nigdy jeszcze takich nie jadłem. Napiszcie mi, czy wy takie jedliście. Wy pewnie też nie i zazdrośni. Yy. Dobra, otwórzmy je sobie. Tutaj widzimy z cytrynką. Czekajcie, otworzę to. Tak się oto prezentują z bliska i policzmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No chyba jest dziesięć. Także tu mamy cytrynę. Chyba je bierze. O, cytryną tak namacza. O, dobrze mówię. Możecie mi napisać, czy tak się robi, czy nie. Wyciska się sok na nie. A tutaj co my mamy? Limonkę. Tutaj chyba tą limonkę też się wyciska. O, wyciśnijmy ją sobie. O, widzimy. Chyba tak się robi. Bo jeszcze ciepłe skrzydełka. Poczekajcie. No i tutaj rachunek. Znajduje się na Sienkiewicza pięćdziesiąt trzy. I tam możecie sobie właśnie takie skrzydełka, czy kurczaka, czy nawet burgera zamówić, jak chcecie. dwadzieścia dziewięć złotych. No moim zdaniem troszeczkę sporo. Możecie napisać, czy to jest sporo według Was, czy, czy cena ok. Yy, dobra, spróbujmy sobie jakieś. Wybierzmy sobie. Tu jest. A, i zapomniałem dodać, że wziąłem sobie pikantne. Dobra. Weźmy sobie takie. I pierwszy gryz. A więc pierwszy gryz.
Mm. Faktycznie są pikantne. Mm, tyle mięsa. Są takie lekko kwaskowe właśnie przez tą cytrynę. Takie lekko pikantne, soczyste dosyć. No zobaczcie sobie, jak ładnie mięsko odchodzi od kości. Na razie spoko, smak naprawdę elegancki. <clears throat> Ujem sobie troszeczkę i dam wam ocenę. No skrzydełka powiem wam, że są zarąbiste, lekko pikantne, ale w zupełności e, zwykły Kowalski jest w stanie to zjeść. E, teraz sobie spróbujmy frytek, bo jest ich naprawdę sporo. O, jeszcze tutaj mamy sos serowy ten do frytek, zobaczcie, nie zauważyłem wcześniej. Taki sosik. No to spróbujmy sobie z tymi frytkami. Dobra, więc spróbujemy. Zobaczcie, tak to wygląda. Taki sos. Spróbujemy. Naprawdę czuć ten ser. Zobaczcie. Tak jakbyście ser taki topiony roztopili. Coś takiego. Fajnie, tak lekki posmak sera. Ale te frytki wam powiem, że za bardzo troszeczkę są nasiągnięte tłuszczem. Moim zdaniem. Bo czuć ten tłuszcz w nich. Albo nie odsączyli. Zbyt dokładnie dlatego, ale sosik do tych frytek serowy sztos. Za to na pewno plus. Dobra, spróbujmy sobie jeszcze tej kukurydzy. Taką kolbę. Dostałem. Zobaczcie sobie z bliska. Tak się prezentuje. Mmm, soczysta. Fajnie soczysta. Jak ktoś lubi kukurydzę, to, to na bank bierzcie z tą kukurydzą. Ja tak za kukurydzą za bardzo nie przepadam, ale to jest dobra. Mm. Okej, a więc czas na podsumowanie. Dobra, moi drodzy, a więc podsumowując, to znalazłem tylko dwa minusy. Pierwszy minus to, <clears throat> że te frytki są nasiągnięte tłuszczem zbytnio. No i drugi minus, że mogliby tego sosu dać troszeczkę więcej, bo zobaczcie, ile tu jest frytek. Bardzo dużo, a sosu jest malutko, także nie starczy tego sosu na te frytki. No i może jeszcze takie czepialstwo, to zbyt wygórowana cena, no ale to już napiszcie w komentarzach, czy, czy waszym zdaniem cena ok, czy nie. No ale ogólnie mogę ocenić to na osiem na dziesięć. Naprawdę zarąbiste w smaku. Możecie sobie y, iść i spróbować, jeśli jesteście z Kielc. Także to byłoby na tyle. Jak się odcineczek podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!